Cześć, z tej strony Beczka. Dzisiaj przygotowałem materiał na temat EBR 105. Jest to bitwa, na której wbiłem 3 marki, zlosowałem na 8 tiery. Jest to bardzo przyjemne losowanie, ponieważ nie ma żadnych dział, które byłyby w stanie mnie zone-shotować. Plan jest bardzo prosty na tą bitwę. Jadę do przodu i zabijam wszystkich na śmierć. W sumie moja drużyna, ale mniejsza z tym. Plan był bardzo prosty. Podjeżdżam do wału, spotuję dla całej drużyny czołgi, które by chciały podjeżdżać do miasta. Tutaj podjechałem, sądziłem, że dostanę spota. Zawróciłem, ale go nie dostałem. Więc zrezygnowałem z tego pomysłu i znowu chciałem pospotować dla swojej drużyny czołg. Tutaj się pokręciłem, pozwalałem drzewka, aby było mnie trudniej trafić w drodze powrotnej do swojej drużyny. Tutaj podspotowałem Patriota. Tutaj się pokaże AFA zaraz i AMX 50-100. Widać, że dostał od mojej arcioszki bułę za 400, jest to okrutne. Jeszcze tutaj dostaję od UDS-a za 326, ale rekompensuje mi to asysta w postaci 720 damage'a po spocie. Znikam i znowu podjeżdżam pod ten wał. Ta bitwa będzie polegała tak naprawdę tylko na podjeździe do tego wału i spotowaniu pod moją drużynę czołgów przeciwnika. Tutaj UDS się pojawi, T30. I ta T30, miałem takie marzenie, żeby spłynęła. I moi sojusznicy wypełnili ją idealnie. Po prostu pięknie to zrobili, zniszczyli ją, Batchat ją dobija i jest pięknie. Następnie znikam, patrzę, że EBR podjeżdża, więc postanawiam w niego oddać chociaż jeden strzał. Tutaj pyk, piękny strzał, bez autofame, bez żadnych pierdół. Nie będziemy się tam bawić. Chieftain dobija EBR-a, jeszcze dostaje asystę za niego. I co robię dalej? Prosta droga. Jedziemy znowu pod wał. Jest to bardzo prosta metoda na zdobycie szybkiego damage'a po spocie. Jest to ryzykowne, ale kto nie ryzykuje, to nie pije szampana, więc czemu nie? Ten UDS. Z UDS-em jest taki problem, że on się ładnie wychyla, jednak zauważyłem, że stracił 1500 HP i dostałem za niego tylko 200 asysty. Byłem tu naprawdę zdruzgotany. Jednak take it easy, jak to mawia skillu. Chciałem wyspotować te deki, które będą kampiły z tyłu.
I trafiło się dwóch gagatków, którzy wyjechali na środek pola i chcieli postrzelać do czołgów, które będą wyjeżdżać z miasta. Nie byłby to najgorszy pomysł, gdyby nie ja. Gdyby nie ten okrutny EBR, który spotował ich i spotował. I to zamiast oni strzelać do moich jak na strzelnicy, sami zaczęli być ofiarą. No niestety. Tutaj Batchat prawdopodobnie wyspotował WTK. Tutaj Progetto wyspotowałem i dostałem na szczęście za tego WTK połowę asysty, ponieważ byłem na tyle blisko, że asysta dzieli się na pół. Tutaj chciałem strzelić tego Progetto, jednak na mapie pokazał się Batchat i Arta, jeszcze byli wcelowani we mnie. Ten Batchat na szczęście nie ogarnął gry i nie trafił we mnie raz, drugi raz i przez co mogłem dalej żyć i spotować dla swojej drużyny. Tutaj dostałem 500 asysty za TS, za TS5. Tutaj piękny strzał z autoframe'u. Nawrotka. I co się dzieje? No się nic nie dzieje. Widzę Progetto, a Batchata nie ma. Tutaj chcę agresywniej spotnąć, żeby sprawdzić, czy jest nadal ten Batchat. Tu nie ma Batchata. Jednak mógłby się jakoś tak ukampić, że go nie wyspotowałem, więc wolałem bezpiecznie zagrać. I Harta strzeliła, więc podjeżdżam, strzelam. Dostaję za niego jeszcze 91 asysty. Tutaj Batchat próbuje uciec, jednak się blokuje jeszcze. Tu się waham, aby na niego wyjechać. Widzę, że standard podjeżdża, więc staram się też skracać do tego Batchata. Tutaj piękny strzał między budynkami za 370. Tutaj moja drużyna akurat nie wykazała się dobrą celnością. Standard B podpala Batchata, przez co zostaje mu 380 HP i na szczęście go zdążyłem jeszcze dobić. Bitwa się kończy wynikiem 2773 uszkodzeń i 6100 damage'a po spocie. Jeszcze o ile pamiętam doliczy 400 spota, ale to nie ma większego znaczenia, bo trzecia marka wpada i jest piękny finish. Tutaj moja radość nie miała granic. 1100 bitew się męczyłem na tym czołgu i wreszcie wbiłem. Osiągnąłem mistrzostwo po prostu na tym czołgu. Komentujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam. Beczka. Cześć.